Stanisław Żółtek, kandydat na prezydenta, co mu zarzucają? Podczas debaty prezydenckiej w 2020 roku Żółtek zasłynął z ostrej krytyki Unii Europejskiej, sugerując, że Polska powinna z niej wystąpić, co określił mianem polexitu. Stwierdził również, że już teraz rządzą nami Niemcy i Francja, co spotkało się z zarzutami o szerzenie eurosceptycyzmu i podważanie międzynarodowych sojuszy Polski. Jego wypowiedzi na temat społeczności LGBT również wywołały kontrowersje. Żółtek sugerował, że homoseksualiści domagają się małżeństw głównie z powodów finansowych, takich jak wspólne rozliczanie podatków czy kwestie spadkowe. Proponował likwidację podatku dochodowego i spadkowego jako rozwiązanie tego problemu, co zostało odebrane jako uproszczenie i brak zrozumienia dla postulatów równościowych. Kolejnym punktem krytyki były jego propozycje gospodarcze, takie jak całkowita likwidacja wieku emerytalnego. Żółtek argumentował, że każdy powinien sam decydować, kiedy przejść na emeryturę, co spotkało się z zarzutami o brak realizmu i potencjalne zagrożenie dla stabilności systemu emerytalnego. Ponadto jego pomysł wprowadzenia programu Menelowe Plus, mającego na celu wsparcie finansowe dla osób bezdomnych, został skrytykowany za użycie pejoratywnego określenia oraz za populistyczny charakter propozycji. Żółtek tłumaczył, że chciał w ten sposób ośmieszyć rządowe programy socjalne, jednak wielu uznało to za niestosowne. W przeszłości Żółtek był również oskarżony o korupcję w związku z pełnieniem funkcji wiceprezydenta Krakowa w latach 1997 i 1998. Został zatrzymany przez Centralne Biuro Śledcze pod zarzutem przyjęcia łapówki, jednak po kilku latach został uniewinniony, a następnie otrzymał odszkodowanie za niesłuszne aresztowanie. Te kontrowersje i zarzuty sprawiły, że kandydatura Stanisława Żółtka była przedmiotem licznych debat i dyskusji w przestrzeni publicznej. Ocenę zostawiamy Wam, czekamy na Wasze komentarze, ale pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji.